Witam Was wszystkich. Chciałam na ten nowy rok przeprosić za małą ilość filmów na kanale i za to, że plan na mini-movie i na święta też jest przełożony na następny rok. Powodów było wiele. Co prawda lenistwo wygrywało jakiś czas w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale natłok nauki na poziomie po maturze, czytaj studia, to drugie. I to drugie spowodowało, że a dobra, po co się usprawiedliwiać? Usprawiedliwień nie ma. Naobiecuję dużo, a wychodzą same cacanki, nie? I właśnie z tego powodu, aby planować naprzód, prezentuję Wam, uwaga, plany na następny rok, czyli na dwa tysiące dwudziesty drugi. Albo ten rok, no nie wiem, czy to wstaje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czy dwa tysiące dwudziestym drugim. Okej, okej. Już Wam mówię, o co mi chodzi. Plan numer jeden. Aby ożywić kanał, będzie raz na miesiąc. Zacznę od stycznia lub lutego, zobaczymy, jak to będzie u mnie ze sesją. Serię Backstories, która będzie przedstawiać krótkie historie bohaterów pigułkowych i nie tylko. Ale zacznę od tej serii najlepiej od Anki Czarodziejki lub Doktora Ćpuna Czwartego. No wiecie, zasięgi, <laughs> nie no, żartuję. E, wiem, że wy te postacie bardzo lubicie i pewnie chcielibyście się o nich dowiedzieć coś więcej. Ci, co czytali tam na Wattpadzie, to wiedzą, o co mi chodzi, a ci, co nie, to i woleliby obejrzeć ekranizację tego, co napisałam. Tylko jeszcze się mocno zastanowię do wieku doktorka, bo coś widziałam, że sporo osób by mu postawiło mniej, a mi zależało na tym, żeby dać mu jeszcze y, wiedzę z zakresu chirurgii czy tam medycyny. Ale dobra, nieważne. Ym, będzie głosowanie na to w dwóch formach, czyli od kogo mamy zacząć tą seryjkę. Będzie w formie ankietki takiej na formularzach Google, czyli tradycyjnie. Oraz prosiłabym o napisanie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć Ankę Czarodziejkę, czy Doktora Ćpuna Czwartego najpierw. Z tego co pamiętam, na społeczności była Anka Czarodziejka, ale chciałabym się upewnić, czy na pewno od niej zacząć tą miniserię, nie? Plan numer dwa, czyli Discordowe pogadanki. Będą odbywać się co tydzień w Porywach dwa. Ustalając datę, przyjdę na voice chat, pogadać na dany temat, potem rozluźnimy pogadanki. A taki pomysł tylko dlatego, że rzadko bywam tam na głosowych na serwerze, a fajniej by byłoby mnie częściej słyszeć, nie? Pod punktem jeszcze y, będzie to, że ogarnę, jak się robi live'y, bo było bardzo dużo niewypałów, a chciałabym, żeby normalnie się to po prostu odbywało, jak robię dany proces i to też byłoby raz na jakiś czas. Plan numer trzy.
Pigułki będą dopiero na wakacje i mam nadzieję, tak jak i wy, że scenarzystka znowu głupoty nie ukmini i, i zrobi sobie wakacje od nich. No, part siedem musi być, ale do następnych załatwię może kilku chętnych, którzy by pomagali. Ale więcej o tym pewnie będzie na końcu odcinka pigułek, aby był po prostu większy zasięg i, yy, ten, i żeby więcej ludzi to zauważyło, o co będzie mi chodzić. No i następny plan, czyli no czwóreczka. Tak cudna liczba. I będzie to ukazanie oblicza scenarzystki. Yy, na tle mang najprawdopodobniej, bo będzie to najlepiej wyglądać. Eee, <laughs> sorry, sorry. Ale za pewnym kosztem. No i plan numer pięć i raczej ostatni, bo im więcej, tym mniej realna ich realizacja. Ale okej. Zwiększyć aktywność. Jak ja mam to zamiar zrobić? E, może na Insta coś częściej wrzucać, e, ale w postach to raczej tylko edity e, będą. No chociaż, że chcielibyście zobaczyć, e, co jeszcze innego kminie, dajcie znać. Dobrze? Linki są w relacjach. Jak coś i jak coś robię, to zawsze tam wstawiam e, jakiś ten, że coś tam kombinuję w Vegasie i takie tam. Ci, co obserwują mnie tam, to wiedzą. Na serwerze to, co powiedziałam. No i chciałam też się czymś pochwalić. Mam konto na TikToku. <laughs> Tylko nie wiem, co wrzucać tam. Możecie podrzucić pomysły. A informuję tylko dlatego, żebyście wiedzieli, że to jestem ja i jak się nazwałam, nie, i tak się nazwałam, nie inaczej. I jak linki do moich filmów na tej platformie, to tylko na tym koncie. Yy, I to też ma zapobiec temu, że ludziom się ukmini podszywanie się pod, pode mnie, bo było wiele takich przypadków. A na profilowym będę miała najprawdopodobniej jakąś postać z animca. Ale ten, no. Mam nadzieję, że to nie będzie wam jakoś specjalnie przeszkadzać. No i na sam koniec to jeszcze raz przepraszam, że zawiodłam kwestii filmów na YouTubie i w sumie wszystkiego, co tam naobiecywałam, ale mam nadzieję, że następny rok będzie bardziej mi przystępny i Wam również życzę Wam szczęśliwego nowego roku, żeby korona Was nie zjadła i sukcesów te trzysta sześćdziesiąt pięć dni i jeszcze dłużej. No to co? Do zobaczenia w następnym, czy tam w tym roku, <laughs> mordeczki. Cześć.